No jak tam idziemy, nie? To idź ulicą. Co mi tam wejdziemy za tym?
Tak.
Jutro nie będę, bo kurde ciężarowy to nam zawsze.
Tak jak wy idziecie, to my za wami.
Tak.
Ja zacznę, jak będę się
To przyjadę, nie?
Tak.
Dawać, dawać, tu, dawać. Dawać tu do, do grupy. Co na boku tak? Nie bać się, tu nikt nie gryzie, nie? Tu nikt nie gryzie. Sami swoi. Sami swoi. Oj.
Prosimy, kto ma znicze, proszę Państwa, żeby sprawnie nam poszło. Proszę Państwa, proszę kolegów, koleżanek, proszę koleżanek i kolegów. Mam przyjemność, ponieważ nasz prezes jest na urlopie i, i prosił mnie, żeby polecił mi, żebym poprowadził dzisiejszy apel. Bardzo dziękuję. Widzę, że tak licznie zgromadziliśmy się. Ktoś tutaj podpowiedział i rzeczywiście i młodzieży jest troszkę, i nowe twarze. Witamy serdecznie. Bardzo się cieszymy, naprawdę. Przeprowadzimy, postaram się w miarę możliwości sprawnie poprowadzić apel.
Rozumiem, że znicze mamy już zapalone. Szanowni Państwo, w każdą miesięcznicę przychodzimy pod tę tablicę smoleńską. Z potrzeby serca, gdyż pamiętamy, pamiętamy o tej katastrofie. Pamiętamy słowa naszego wieszcza narodowego Adama Mickiewicza. Jeśli zapomnę o nich, Ty, Boże na niebie, zapomnij o mnie. I nie pozwólmy w ten sposób, aby kłamstwo i zło zwyciężyło, jak czytaliśmy w modlitwie wiernych, aby sprawiedliwość, zawsze sprawiedliwość była i zwyciężyła nad złem i nieprawością. Bardzo dużo można by było powiedzieć o katastrofie smoleńskiej, w szczególności o prowadzonym śledztwie. Żeby nie zabierać Państwu cennego czasu, Państwo zapewne czytają wiele gazet, naszego, nasz dziennik, Gazetę Polską, Niedzielę czy Gość Niedzielny. W każdym z tych tygodników czy, czy tych codziennych gazet. Gazeta Polska jest tygodnikiem i Gazeta Codzienna. Tyle informacji jest, że nie będę się skupiał na tym i swoje refleksje nie będę tu przedstawiał. I przed samym właściwym apelem, jeżeli Państwo pozwolą, bo to zajmie półtora minuty, no dwie minuty maksimum. Znamy wszyscy pana Krzysztofa Cugowskiego, muzyka, kompozytora. I zdobyłem jego wypowiedź. I to dosyć dawno, nawet nie wiem w jakim to czasie. Dosyć dawno, może nawet i rok czasu temu. Ale jakże te jego refleksje są aktualne. I ja nie będę się wysilał na swoje w związku z tym. Proszę mi pozwolić, że zacytuję parę urywków z tego felietonu przez niego napisanego.
Krzysztof Cugowski uważa, że to śledztwo komisji Millera w sprawie Smoleńska to jedna wielka kpina. Skoro pozwoliliśmy, by Rosja była sędzią w swojej sprawie, to przez to jesteśmy błaznami. Przecież Rosja to państwo totalitarne, które nie szanuje swoich obywateli, a sądy są tam teatrem władzy i niech za przykład posłuży przypadek na przykład Chodorowskiego. Muzyk twierdzi, że nie może wierzyć przedstawicielom państwa, które nie ma standardów demokratycznych, gdzie wszystko zależy od jednego czy dwóch ludzi i cały świat o tym wie. Pyta retorycznie, dlaczego on ma wierzyć ślepo w to, że akurat w tej sprawie Rosja postępowała z nami uczciwie? Mowa oczywiście o raporcie M A K, który świat kupił, bo był pierwszy, a myśmy nie protestowali. To znaczy myśmy, może nie uogólniajmy, nasz rząd, nasi przywódcy. Ja nie używam słowa elity, bo my elit nie, nie mamy. Nasze elity zostały wymordowane. Zastanawia się, na ile ten raport Millera może być wiarygodny, skoro nie mieliśmy dostępu do czarnych skrzynek. Nie mogliśmy zbadać wraku. Czyli tak naprawdę nie mieliśmy nic. Mamy tylko to, co dostaliśmy od Rosji, ale skoro się na to zgodziliśmy, Tusk i spółka, to tak jest, jak jest. Ten raport jest tylko socjotechniczną próbą złagodzenia napięcia społecznego w Polsce. Nasze państwo stało się kuriozalnym karlem. Skoro pod Smoleńskiem zginął prezydent Rzeczypospolitej wraz z małżonką, polska elita, ludzie z każdej opcji politycznej, prawie sto osób, to trzeba było wznieść się ponad podziałami i wyjaśnić wszystko od początku do końca. Tak nie stało się, uważa Krzysztof Cugowski i to go martwi. Ale nas też. Katastrofa smoleńska to jest pokazanie dramatycznego stanu państwa polskiego. Śledztwo miało być takim papierkiem lakmusowym, egzaminem, ale władza go nie zdała. Szkoda tylko, że cała ta sytuacja przypomina czasy P R L u. Obecnie w Polsce mamy tylko medialną ścianę i grę P R-owską na wielką skalę. Przepraszam, może przekroczyłem te dwie minuty. Pozwolą Państwo, że odczytamy apel pamięci.
Stajemy dziś z pochylonymi głowami, pełni zadumy i bolesnego skupienia do uroczystego apelu poległych. Poległych na nieludzkiej ziemi pod Smoleńskiem, w drodze do Katynia, na groby pomordowanych Polaków, aby oddać im cześć i hołd. Za to, że do końca byli wierni ojczyźnie. Wzywam was, prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej, pana profesora Lecha Aleksandra Kaczyńskiego oraz małżonkę Marię Kaczyńską. Stańcie do apelu. Cześć ich
Ich pamięci.
Wzywam do apelu Ryszarda Kaczorowskiego, ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie. Stań do apelu.
Cześć ich pamięci.
Was wołam, przedstawiciele Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej, przedstawiciele Kancelarii Prezydenta, przedstawiciele Kościoła katolickiego oraz innych wyznań religijnych Rzeczypospolitej, dowódcy wszystkich rodzajów sił zbrojnych Rzeczypospolitej, szefowie polskich instytucji państwowych i organizacji społecznych, funkcjonariusze Biura Ochrony Rządu, członkowie załogi samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M, osoby towarzyszące. Wzywam was do apelu.
Cześć ich pamięci.
Do was zwracam się potomni, tu dziś zgromadzeni. Pochylając w zadumie i głębokim szacunku głowy, by złożyć hołd, zachowajmy w swych sercach pamięć o poległych patriotach polskich w katastrofie smoleńskiej dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku z miłości do swej ojczyzny i narodu polskiego na czele z prezydentem, panem profesorem Lechem Kaczyńskim, udających się na obchody siedemdziesięciolecia ludobójstwa katyńskiego elity naszego narodu na tej nieludzkiej ziemi. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Drodzy Państwo, Poproszę teraz kolegę Sławka, żeby odczytał taką krótką modlitwę, która była odczytana podczas apelu pamięci dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Camp Bondsteel w Republice Kosowa przez kapelana naszego kontyngentu wojskowego, księdza majora Krzysztofa Smolenia. Bardzo cię proszę.
Modlitwa. Święty Boże, święty i nieśmiertelny Boże, dawco przebaczenia i miłośniku zbawienia ludzkiego, w pokorze ducha polecamy dziś miłosierdziu Twemu dusze naszych rodaków poległych dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku pod Smoleńskiem. Za życia doczesnego dobry bój toczyli, biegu dokonali, wiary dochowali. Przez chrzest znamieniem Trójcy Świętej naznaczeni, pragnęli pełnić Twoją wolę Twoją, a jak tutaj prawdziwa wiara włączyła ich do społeczności wiernych i świętych obcowanie, tak niechaj tam Twoje zmiłowanie połączy ich z chórami aniołów i da im uczestnictwo w chwale Twoich świętych. A gdyby na wadze sprawiedliwości Twojej zaważyć miały ludzkie ich ułomności, których my wszyscy zdamy się być winni, to Ty, który jesteś miłością i miłosierdziem, przyjm ich ofiarę, jaką od nich zażądała miłość do Ciebie i Ojczyzny oraz pamięć pomordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku na sprawiedliwych, na sprawiedliwości Twojej zważyć miały ludzkie ich ułomności, których my wszyscy zdamy się być winni, to Ty, który jesteś miłością i miłosierdziem, przyjm ich ofiarę, jaką od nich zażądała miłość do Ciebie i Ojczyzny oraz pamięć pomordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku na wschodzie. Niechaj ta ofiara z życia nie będzie daremna, a raczej niech będzie posiewem lepszego jutra dla Kościoła Twojego, dla Polski i narodu polskiego. Amen.
Dziękuję ci, Sławku. Jak głęboka treść tej modlitwy. Zbliżamy się do końca naszego apelu. Dwa, trzy zdania jeszcze takiej refleksji. Wzywamy podczas tych naszych apeli wszystkich poległych. Nie boję się używać tego słowa poległych. Tak, to są w drodze do, do Katynia, tragedia smoleńska, tam zginęli polegli. To tak jak na polu bitwy niemalże. Proszę Państwa, ale oprócz tego proszę zwrócić uwagę, Jak w tamtym czasie ile było dość dziwnych samobójstw. Samobójstw, które do dziś jakoś okryte są mglą tajemnicy, tą mglą smoleńską. My nie wiemy, co się i dlaczego tak działo, że aż tyle, aż kilkanaście osób w tym czasie, w tym czasie posmoleńskim i to w krótkim czasie, umarło śmiercią nienaturalną. Pan dyrektor, dla przykładu, tylko trzy, cztery nazwiska podam. Pan dyrektor Michniewicz, dyrektor generalny Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, chociaż to umarł dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dziewiątego, a bardzo wiele wiedział o przygotowaniach, już o przygotowaniach do wylotu. Ja nie mówię o zamachu, bo nikt nie mówi o zamachu. Do tego być może dopiero dojdziemy. Małżeństwo Grażyna i Marek Dulinicz, którzy mieli prowadzić badania archeologiczne tuż po katastrofie. Dziwna rzecz w wypadku samochodowym. Świętej pamięci Eugeniusz Wróbel, jeden z nielicznych w Polsce specjalistów od komputerowych systemów sterowania lotem, a także ekspert lotniczy Dariusz Spinetta, a także operator T V N, nawet wspomnę o T V N-ie w Smoleńsku, w samym Smoleńsku zachorował na dziwnym trafem również na sepsę i zmarł w Moskwie. A profesor Jerzy Urbanowicz zmarł w nocy kilkanaście godzin po ogłoszeniu, że obliczenia Polskiej Komisji Wyborczej odbywały się na serwerze rosyjskim. Ba, ten pan profesor nie tylko o tym serwerze mówił. Prowadził badania dotyczące katastrofy smoleńskiej. I proszę państwa, i za tych poległych, i za tych wymieniłem, co wymieniłem i innych, którzy około smoleńskim okresie zmarli, Odmówmy wieczne odpoczywanie
racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Niech
Wieczne odpoczywanie
racz im dać, Panie,
a światłość
wiekuista niech im świeci.
Wieczne odpoczywanie
racz im dać, Panie, światłość wiekuista niech im świeci.
a Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Proszę Państwa, w postawie takiej, jak przynależy się do hymnu, odśpiewajmy zwrotkę naszej pieśni narodowej. Jeszcze
Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Bardzo serdecznie dziękujemy sobie wzajemnie. Ja nawet nie mówię, że ja dziękuję sobie, wzajemnie, proszę Państwa, dziękujemy. I pamiętajmy o tym, jak tylko zdrowie pozwoli, czas pozwoli, okoliczności, to bądźmy razem tutaj przy tej tablicy i miejmy nadzieję tę, że w końcu prawda zwycięży.